Się pewnie spotkali.
Właśnie lecimy na lumpy. Jak się czujesz z tym faktem?
Mega dobrze.
Mega dobrze.
Jestem mega zadowolony.
Ej, ja nie wiem, czy to są męskie w ogóle. Nie, jest chyba. Dobra, idziemy. To są nasze łowy na dziś. I będzie miał co gryźć. Bo Pimpek, wiesz o tym, że Pimpek ma kompleks ogona i jak dostaje pluszaka, to zawsze odgryza ogony? Bo sam nie ma?
Niezłe dymy.
No. Ty mnie ty tu witasz? Wow, ale masz zabawkę! No, wiesz, kto ci ją dał? Wiesz, kto ci ją kupił? Dawaj ją. Szybko ją dawaj. Szybko, szybko, szybko. Przy okazji nagram wstęp, znaczy wstęp, kontynuację vloga. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O przepraszam.
Ała! Więc nagrywam
Możesz usiąść?
następnego dnia, dlatego że jedziemy na słodką misję, bo tata sobie wymyślił, że on chce zdjęcia wszystkich dzieci swoich razem i osobno, nie wiadomo po co. I jedziemy do piesków! I biorę tego pieska! Tego też biorę! Więc jedziemy na misję do piesków, zrobić jakieś zdjęcia. Hugon wie po co, nie? Tak!
Czym pachnie?
Jedziemy. W ogóle patrzcie, ile mam pięknych kwiatów. Nie dość, że tutaj te, co dostałam od mamy, to tutaj dostałam różę od mojego chłopaka i dostałam ramkę od słodziaka, którą zrobił własnoręcznie i to jest tak... Jestem zakochana po prostu i te kwiatki tak... Mam nadzieję, że wasze walentynki też były udane. A jeśli nie były, to niczym się nie przejmujcie, bo polecam obejrzeć film z podsumowania roku i zobaczcie, jak były moje walentynki rok temu, a jak były w tym roku. W sensie nie widzieliście, jakie były w tym roku, bo nie chciałam tego nagrywać, bo to było takie nasze, ale mogę wam powiedzieć, że było bardzo, bardzo fajnie i to były chyba w sumie na pewno najlepsze walentynki w moim życiu. Wiecie, co dzisiaj jest za święto? Tłusty czwartek, a ja nie mam żadnego pączka, ale załatwię to.
Robimy sobie mini haul zakupowy, ponieważ przyszły mi rzeczy z Shein i chciałam Wam pokazać, zanim zostanę zjedzona, że Shein, w sumie mogę być zjedzona, <laughs> bo no kurde, powiem Wam szczerze, te leginsy, w sensie jakby ten typ leginsów, to jest najlepsze leginsy, jakie miałam na siłowni. I miałam i z Gym Glamour, i ze Strong Pointa, no i te leginsy nie są tanie, bo kosztują około 2 stówek. Jeśli ja mam wydawać dwie stówki na leginsy, które nie mają wszystkiego, czego ja chcę, a leginsy, które kosztują 60 zł, mają to, co ja chcę, no to I'm so sorry, ale mi aż głupio wspierać markę, którą się tyle płaci i tyle nie oddaje, więc głównie zamówienie było na te leginsy, znaczy po to w ogóle to zamówienie było, ponieważ mam stanik w bardzo podobnym kolorze, a wygląda on dokładnie tak, nie wiem jak w kamerze, ale na żywo odbiegają może trochę odrobinę i mi to nie przeszkadza, więc zamówiłam te leginsy, zaraz sobie je przymierzymy, jak leżą, czy tak fajnie jak te szare. I zamówienie było po to, ale jak już tam jestem, to spojrzałam sobie na sztuczne rzęsy, bo sztuczne rzęsy to jest kolejna rzecz, która uważam, że nie ma co przepłacać. Za takie coś zapłaciłam chyba 10 zł, a to są idealnie takie rzęsy, jak ja lubię, bo to są połówki, więc nie będę musiała ich ciąć na pół. Tutaj druga paka. No i dwie rzeczy to są ubrania, bo po prostu mi się spodobały. Nie jestem dumna ze swojego zachowania, ale tyle. Pierwsza rzecz to jest rzecz, którą mam na sobie. Jest to taki tisik. Po prostu brakowało mi trochę takich basicowych rzeczy z długim rękawem, bo mam basiki z krótkim, ale nie basiki z długim. Po prostu w takie dni jak dzisiaj, czyli po prostu zimne. Jest mi zimno, więc chciałam mieć tisiki z długim i bardzo fajnie. I druga rzecz, bluzka. Jest to coś takiego, zaraz to przymierzymy, jak to wygląda. Spodobał mi się po prostu bardzo kolor. Nadruk też jest git i tak, w ogóle przez przypadek, nie wiem jak ja to zrobiłam, zamówiłam dwie sztuki tego, więc to znajdziecie na moim Vinted po prostu. Tutaj macie z boku za jakąś tam darmową cenę wręcz. Więc ja się przebieram i zobaczmy. Okej, więc bluzka prezentuje się tak. Fajne jest w niej to, że jest dłuższa, więc na spokojnie wchodzi w spodnie, nery zakryte, bo ja już jestem starą babcią i nery muszę mieć zakryte. Sorry za moją podłogę, ale tak mi skrzypi w pokoju. Ja oczami wyobraźni widziałam ten tisik z tą torebką i jeszcze mam czapkę z takim zielonym. Teraz widzę, że to nie jest dokładnie ten sam odcień, ale I tak mi to siedzi i tak bym tak wyszła, więc z tego zakupu jestem bardzo zadowolona i w końcu mam swój basicek taki, jaki chciałam. Materiał jest taki sam jak z poprzedniej bluzki, czyli taki prążek. Dobra, przechodzimy do gwoździa tego programu. Nie mówi się chyba gwóźdź. Nie, mówi się gwóźdź programu. Ale nie odmienia się tego. Do gwoździa programu. Przechodzimy do <laughs> leginsów po prostu. I can't po prostu. I can't. Niech mnie wszyscy zjedzą, że zamówiłam z Shein. Proszę bardzo, ale te leginsy. Ja nigdy nie miałam lepszych leginsów. Mówię to serio, z czystym sumieniem. Nie współpracuję ani z Shein, ani z Gym Glamour, ani z jakąkolwiek inną <laughs> firmą. No po prostu są super. I chcę podkreślić to, że ja mam byle jakie majtki na sobie. W sensie ja mam po prostu te, które miałam na sobie. Ja nie musiałam specjalnie się przebierać do przymiarki, żeby martwić się, czy mi majtki nie prześwitują. A mam dwie pary z Gym Glamour i zawsze muszę myśleć, czy ja mam dobre majtki do nich. W sensie, czy bezszwowe, czy odpowiedni kolor, bo one będą prześwietliwać, jeśli wy ubierzecie złe. No tutaj serio możecie ubrać byle jakie i teraz tak między nami laski, to jak mam okres, to wybieram właśnie leginsy tego typu, a nie leginsy Gym Glamour, bo tam się muszę martwić, tu niekoniecznie. No pięknie leżą, pięknie podkreślają wszystko. Fajnie ten pas trzyma, w sensie on nie jest jakiś mocno taki, ale na przykład dla mnie to jest na plus, bo jak te pasy są za bardzo, to jest mi wręcz niewygodnie po prostu ćwiczyć w nich. Więc tak to wygląda. I wydaje mi się, że koniec mojego haulu. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. A jeśli podoba Wam się bluzka, którą mam na sobie, to możecie wpadać na mój Vinted, bo że jeszcze tam siedzi. Ja kupiłam tą bluzkę za 20 zł, więc tak mi się wydaje, że za 20, więc wystawiam po prostu zadychę na Vinted i tyle. Ja dalej w tych samych ciuchach, ale jeśli chodzi o mój tłusty czwartek, to jest mocno. Właściwie teraz sobie zdałam sprawę, że świetny moment wybrałam na robienie przebitek, bo normalnie już mam wywalony bebek po całym dniu i zaraz będę znowu dostawać jakieś głupie komentarze. No ale trudno, nic z tym nie zrobię, że jestem człowiekiem i mój organizm funkcjonuje jak normalnego człowieka. Ostatnio właśnie, znaczy nie tak ostatnio, jakiś czas temu Werka, czyli moja taka znajoma, mogę po prostu powiedzieć, byłyśmy raz na wyjeździe i jakby nie utrzymujemy ze sobą na co dzień kontaktu. Wspominam o tym, bo stawiała mi tarota i wiadomo, że raczej lepiej, żeby ktoś obcy ci stawiał tarota i tak dalej. I właśnie mówiła mi, że moja działalność w internecie pójdzie w dobrą stronę, ale nie mogę przesyłać tyle energii mojej na negatywne komentarze, tylko nie marnować jej po prostu, tylko przesyłać ją na te dobre rzeczy. I staram się Ale problem w tych komentarzach jest taki, że one mnie nie ranią, nie jest tak, że mi jest smutno jakoś przez nie, tylko one mnie denerwuje. Denerwuje mnie głupota ludzka i taka po prostu takie bycie tępym, po prostu. I jak ktoś jest tępy, to mnie to strasznie irytuje. I czasami mam humor taki, że po prostu to prześmiewam, bo tępota mnie śmieszy, ale czasami jest tak, że tępota mnie wkurza. I nad tym pracuję, bo wiem, że to jest jakby po prostu bariera, którą sama ja sobie stwarzam, żeby pójść dalej w tym internecie, nie? Wiecie, o co chodzi? Więc muszę po prostu pogodzić się z tym, że nie każdy jest obdarowany inteligencją, ale to nie jest zbyt łatwe, wam powiem. Ale trudno, ja idę się myć, bo już jestem taka po całym dniu. Jak coś, mam na sobie stanik, ale czy wy widzicie, jakim ja jestem lwem po całym dniu? Bo miałam kitka. Taki vibes, czuję się jak Pamela Anderson trochę. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami z kuchni, z dosyć nietypowym śniadankiem jak na mnie, dlatego że ja przez ostatni czas miałam fazę na słodkie śniadania, na owsianki i czasami przychodzi taki czas, że coś mi się przeje i to chyba nadszedł ten moment. Pewnie za 2 dni znowu ją będę jadła, ale whatever. Idę się malować i tam pogadamy więcej. Super kadr, ale <clears throat> czekajcie, zrobię tu mini. Właśnie się maluję i powiem wam, że mam rozkminę, jak mam się pomalować, bo dzisiaj mam interesujący dzień. Mianowicie, jadę na siłownię za 2 godziny, później jadę do pracy, a później jadę na imprezę z Andzią. Wiecie, kto to jest Andzia. I się zastanawiam, na szczęście moja twarz mi się jakoś bardzo nie poci oprócz nosa, więc podkład i ogólnie bazę na siłownię na spokojnie, pomimo że wiem, że to nie jest jakieś super zdrowe, no to wiecie, to jest sytuacja kryzysowa, bo ja między tymi rzeczami nie mam czasu, żeby się pomalować na nowo, nie? Więc to damy radę, ale zastanawiam się jak z oczami, co w ogóle zrobić, bo pracę mam taką, że na spokojnie mogłabym iść z tapetą, ale tak głupio mi iść na siłownię z jakimiś cieniami i tak dalej, więc chyba po prostu sobie doczepię sztuczne rzęsy. Troszkę będę głupkowato wyglądać na siłowni, ale trudno, co zrobić? I w ogóle opowiem wam mój sen. Wydaje mi się, że na tym ostatnim vlogu wspominałam, że ja mam ostatnio trochę dziwne sny, takie, że aż się prosi, żeby to sprawdzić. Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. Na przykład dzisiaj śniła mi się ładowarka, którą jak włączyłam ją do kontaktu, to zaczęła się cała palić. Pisałam w sennik paląca się ładowarka i ogólnie nie było czegoś takiego. Ale ogólnie zaczęłam czytać, co oznacza ładowarka i ładowarka to jakby są takie więzi międzyludzkie, utrzymywanie więzi, właśnie jak komuś się psuje ładowarka w śnie. Nie wiem, czy można to podpiąć pod psucie się ładowarki. Albo że ładowarka nie ładuje telefonu, to znaczy, że te więzi coś tam się psuje, czyli w sumie jakby tak interpretować ten sen, że ta ładowarka wręcz się spaliła, to jakby te więzi w ogóle zostały rozwalone. Może coś w tym jest. Miałam też na wykładach właśnie, że już od jakichś tam, wiecie, starych, starych lat, jak tam ta psychologia dopiero się zaczynała tam tworzyć tak naprawdę jakoś lepiej. Ludzie zwracali uwagę na sny, na marzenia senne. W sumie od zawsze się mówiło, że sny to jest ta nasza podświadomość, coś, czego nie wiemy i nasz mózg chce, żeby się dowiedział. Na przykład mój chłop na początku miał trochę ze mnie pizdę, że ja sprawdzam, co oznaczają sny, że w ogóle przykładam do tego taką wagę. Ale jak mu zaczęłam opowiadać, że ja naprawdę dosyć klarownie pamiętam moje sny i naprawdę czasami mogę Wam opowiedzieć mój sen 1 do 1, no to zauważyłam, że zaczął się tak zastanawiać, bo na przykład on ma tak, że w ogóle nie pamięta swoich snów i pamięta je raz na ruski rok. <laughs> I jak mu się przyśniły białe jagody, to kazał mi to sprawdzać. Więc no, ja wiem, że dużo ludzi ma do tego takie sobie podejście, ale ja uważam, że coś w tym jest. Sny to jest tak bardzo, nie wiem, dziwna rzecz i tak naprawdę do dzisiaj ludzie nie do końca ogarniają sny, że moim zdaniem aż dziwnie tego, wiecie, nie sprawdzać, nie interesować się tym. A tak w ogóle chciałam pogadać, bo wczoraj mówiłam o tym hejcie i tak też mówiłam, że nie chcę przykładać do tego wagi i już przestaję, ale chciałam Wam opowiedzieć mój mini eksperyment, dlatego że stwierdziłam, okej, Oliwia, you wanna be famous, <laughs> może nie do końca famous, ale jakby chcę, żeby wyszło mi w tym internecie, bo bardzo lubię to robić i uważam, że się do tego po prostu nadaje. Więc jakby chcesz działać i tak dalej, to musisz trochę przepracować jakby o co chodzi z tymi ludźmi, co piszą takie głupoty i w ogóle. I zaczęłam kombinować. I tak, czasami robiłam taki dzień, że totalnie ignorowałam tych ludzi. I powiem Wam, że nie zawsze ta ignorancja działa. To ignorowanie działa, bo miałam wrażenie, że wręcz ludzie bardziej się nakręcali, czuli się tacy le. Ja mówię o TikToku, bo tak naprawdę hejt dostaję tylko na TikToku, bo właśnie zastanawiałam się, czy dlatego, że na TikToku jest dużo dzieci, ale mi dużo takich przegrywów życiowych, <laughs> typowych mnie hejtuje, bo jak wchodziłam na ich konta, to nie były dzieci, tylko na przykład takie sebiksy, nie? Lat od 20 do 40, nie? Sobie analizowałam, o co chodzi. Później pomyślałam, że TikTok jest taką apką typowo na rozluźnienie i może jak ludzie tam wchodzą, to nastawiają się na to, że okej, przychodzę tutaj z tą moją jedną komórką, która mi została pod koniec dnia i tak się zachowuję. <laughs> Jakby nie wiem, ja serio to analizuję, o co chodzi. Może za bardzo, ale wiecie, ja mam overthinking, więc... Innego dnia na przykład odpisywałam tym ludziom, ale nie w stylu, że ja ich chcę pocisnąć, bo takie coś tylko nakręca takie osoby, tylko w stylu what is your problem? Jaki masz problem? O co ci chodzi? Co tutaj nie tak zrobiłam? I wiecie co? Oni kasowali te komentarze wtedy. Ja miałam takie, okej, czyli nie masz żadnego problemu, tylko próbujesz wyładować swoją frustrację. To jest dla mnie z góry wiadome, Ale byłam ciekawa, czy ci ludzie wymyślą jakąś odpowiedź, czy po prostu skasują. Ogólnie ten sposób nie działa na wszystkich, bo miałam tak z jakimiś też komentarzami, że pisałam, o co ci chodzi, a oni do mnie w stylu XD albo no nie wiem, jakieś takie... I wtedy jak mi odpisują w taki sposób, no to wiadomo, że są kurwa kretynami do kwadratu i już nie ma co dyskutować. Na przykład też zauważyłam takie coś. Nie wiem czemu wpadła mi taka jedna dziewczyna w oko, chyba dlatego, że miała dosyć taki specyficzny awatar, zdjęcie na profilu i dlatego mi zapadło w pamięć. Bo pamiętam, że mi coś tam zhejtowała, parę TikToków, bla, bla, bla. Później patrzę, a ona zaczyna mi, nagle przerzuciła się chyba, nie wiem, może mnie nagle polubiła, weszła na YouTube'a, <laughs> zobaczyła, jaka jestem zajebista i zaczęła mi lajkować wszystkie TikToki, dodawać do ulubionych i w ogóle jakby już zero hejtu z jej strony, więc szczerze próbowałam zbadać ten rynek hejtowy i nie rozumiem. Chyba doszłam do wniosku, że nie chce mi się więcej przeznaczać na to energii, bo już mam takie... Poprawmy sobie humor. Jadę na siłownię teraz z chłopem, więc bardzo fajnie. Trochę się przejmuję tym makijażem, ale trudno, wezmę parę kosmetyków, jakbym miała coś popoprawiać. Więc ja teraz się ogarniam i myślę, że wrócę do Was już z Andzią.
Dobra.
Nie, poczekaj, poczekaj, nie jestem na to psychicznie gotowa, puszczę blueberry głośno.
Palę blueberry. Ona mi robi numery, a ja wtedy robię numery.
Zdejmą film!
A, faktycznie.
Wow. No tak dużo na nim zarobię na pewno.
Obrzydliwe!
A jest 23:08, musimy zadzwonić po Ubera.
Polizałam cię.
<laughs> Nawet nie czuję w tym stanie. To nie jest dobrze, kurwa, to nie jest dobrze, że ja nie czuję.
Nie.
Ceny wychodziły drożej, dla was to temat jak artysta. Ale zachowaj dystans, mi się
Guys, jest ciężko. To już nie są te lata. Ja pamiętam, jak ja miałam 16-17 lat. Nawet nie będę udawać przed wami, odkąd mam 18 lat. No nie, no nie, każdy próbował, każdy coś tam działał. Ja pamiętam, że ja po prostu potrafiłam iść o 15 z dziewczynami, coś tam popić i ogarnąć się do... I naprawdę to nie było, wiecie, piwko. I ogarnąć się do 20, tak, żeby mama się nie ogarnęła. A wczoraj ja naprawdę nie wypiłam dużo, a łeb mnie pizga, tak mną telepie. I najlepsze jest to, że jest godzina 11:04, a o godzinie 15 ja się muszę stawić w mojej robocie.
I to wam chciałam pokazać, czyli jak wygląda człowiek po terapii, jakby go coś przejechało. Tak postanowiłam, że pomimo, że raczej przez to, że na moim kanale są głównie vlogi i tak dalej i pokazuję wam swoją codzienność, to widzicie dużo takiego normalnego życia, to chciałam też zacząć pokazywać więcej emocji, że nie tylko człowiek jest szczęśliwy, happy albo zły, ale też na przykład smutny i ja mam trochę problem z pokazywaniem tej emocji, ale taki mini step, że w tym świetle nie wyglądam wcale na zapłakaną, ale jak was wezmę tutaj, to naprawdę jestem zaryczana i po prostu żebyście wiedzieli, że pomimo, że terapia jest super, praca nad sobą jest super, to praca nad sobą wygląda też tak. I jest to normalne, że pomimo, że robicie coś dla siebie dobrego, to często czujecie się przy tym jak gówno, więc ja wam już dziękuję za tego vloga. Myślę, że to jest idealny, idealny moment na zakończenie go i pamiętajcie, wbijajcie na moje social media. W ogóle ciekawostka do Instagrama, ja próbuję się tam przełamać i próbuję się tam więcej odzywać. Na razie coraz więcej dodaję na Instastory i głównie są to pisane, ale może jak zobaczę, że wy tam idziecie i chcecie tam mnie też, to troszkę zacznę się więcej odzywać na Instastory. No, zostawcie subskrypcję, lajka, all that good shit. Widzimy się w następnym. Pa!